Cześć, cześć, witam was w 11 odcinku z gry Hogwarts Legacy i przebijamy już właściwie tą liczbę 10, ponieważ zaczynamy, co nie, każdy odcinek już jakby będzie na miniaturce od jedynki, co nie?
Revelio.
Wiem, że nikt na to nie zwrócił uwagi, nikt nie pytał, ale chciałem na to po prostu ja zwrócić uwagę. Jesteśmy, jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy misję w Azkabanie razem z Heleną oraz tajemnicę śmierci tego ducha, nie pamiętam, jak on się kurczę już nazywał.
Accio.
I teraz kontynuujemy naszą wyprawę, naszą misję, ponieważ nie udało nam się ostatnio skończyć. Zresztą poprzedni odcinek zapewne był dłuższy od tych, co zwykle ostatnio starałem się robić, czyli te półgodzinne. Teraz pewnie wyszło z jakieś 40 minut, jeszcze nie wiem, bo nie montowałem tego filmu. Ja już robię wszystko od razu naraz. Wy czekaliście 24 godziny, ja już od razu jakby lecę dalej z fabułą. I zaraz się przekonałem właściwie, czy miałem rację, czy już niewiele nam zostało tego do przejścia i mogę kontynuować odcinek, który wy wczoraj oglądaliście, czy jednak lepiej było skończyć.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
Chociaż nawet jeśli to było już tutaj i będzie jakaś walka, czy będzie już jakiś skarb tutaj po prostu znaleziony, to mimo wszystko i tak uważam, że warto było jednak przerwać ten odcinek, żeby nie trwał on godzinę czasu, bo chyba nikt nie chciałby tego oglądać.
Revelio.
Co my tutaj mamy w ogóle? Zbierz. A, nie mogę, bo mam... A, czyli jest limit 25 tych eliksirów. No dobra. Warto w takim razie wiedzieć, że mam limit taki nałożony. Tutaj w ogóle mam skrzynki. Czy mogę się tam dostać? A, to mam zebrać, no tak. Jakby się tam dostać? Wiecie, wolę jednak chyba mimo wszystko sobie zaczekać, albo inaczej, zakończyć odcinek, niż żebym miał się jakoś przejmować tym, że odcinek jest za długi i nikomu nie będzie się chciało oglądać tyle, prawda? I to też dla was trochę zaoszczędzenie czasu, jakby nie było. Czekajcie, bo jak tutaj pójdę, to tutaj nie wezwę tej, co oznacza...
Accio.
Tego nie mogę wezwać w taki sposób, dobra. Czyli muszę wezwać najpierw tę stronę. Okej, mogę to przeciągnąć w ogóle też tak do siebie? Chyba mogę. Dobra, to spoko. Wejdę sobie tutaj, przeciągnę to. Jeśli mogę. Okej, to się trochę tak odbije od tych ścian, ale dałem... O, jeszcze muszę trochę przeciągnąć. Dobra, doskoczę. Nice, teraz tutaj się przeciągnąć.
Accio.
Teraz w tamtą. Tam widziałem skrzyneczki, widzowie, dlatego robię to jeszcze raz, bo fajnie by było to te skrzynki sobie zebrać. O, i tutaj ładnie nas wysadziło. W sensie, nie w tym sensie.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
<laughs> Przypomniał mi się pewien głupi dowcip z czasu podstawówki. <laughs> Ale to chyba nie jest dowcip na odcinek na YouTube'a. <laughs> Kto wie o wysadzaniu pod szkołą, ten wie. Pozdrawiam.
Dobra. Tutaj lecimy.
There it is. The bridge, it's almost complete.
Tutaj mamy jakiś portal, ale są też pająki.
More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Levioso, Accio, Incendio, Protego, Expelliarmus.
Ale już tymi zaklęciami nawalamy.
Accio, Levioso, Incendio,
Nie podpaliłem go, zrąbałem nieco moje combo, ale to nie szkodzi. Okej, widzę, że tutaj mamy już bydle. Ale spokojnie, ja użyję starożytnej...
Protego,
O kurde, czekaj. Starożytnej magii sobie użyjemy na jednego byczka. Przynajmniej odciążymy... Gdzie on jest? O shit.
Levioso, Accio,
O kurde, na niego nie działa Levioso.
Incendio, Expelliarmus,
Dobra, tego podpalimy. Expelliarmus może na niego działa. O kurde, dobra, ten jest całkiem mocny.
Accio, Protego,
Akio na niego co prawda działa, ale...
Levioso, Incendio,
Tego sobie odciągnę. Użyję Incendio. Dobra, ten mnie atakuje. O kurde, zbił mi shielda.
Expelliarmus,
On ma całkiem sporo AP, ale zaraz się go pozbędziemy.
Incendio, Levioso. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way.
Dobra. Udało się. Jednego sobie zone-shotowaliśmy trochę jak Avada Kedavra.
Revelio.
Ale ładnie nam tutaj siadło. Czyli nie mogę się bronić shieldem przed atakami tego większego pająka. To też warto zapamiętać, że jednak nie ma co używać protego. Lepiej jest jednak użyć...
Revelio.
No po prostu odskoczyć, nie? Czekaj, tutaj jest ten, muszę teraz... O, jest skrzyneczka też. Dobrze, że tu zeszliśmy. Skrzyneczka, 62 golda, zawsze przyjmę chętnie.
An untouched chest. I'll need to look around for the symbol.
Dobra, i teraz tak, mamy symbol tutaj. Czy stąd jestem w stanie trafić ten symbol? Jestem w stanie, czy nie bardzo? Kurde, chyba nie. A może z dołu bym był w stanie trafić wszystkie trzy? Tak, z dołu jestem w stanie. Udało się, dobra. Podstawowe zaklęcie też widzę, że działa. Okej, bo jak pamiętacie, w poprzednim odcinku używałem tylko zaklęć tego Incendio, potem ogarnąłem, że mogę też innego zaklęcia i użyłem Expelliarmus. Teraz okazuje się, że podstawowe zaklęcie też działa, więc w sumie warto wiedzieć.
Revelio.
Tutaj użyję Revelio, nic nie ma.
I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages.
W tych chyba misjach, gdzie trafiam do jakichś właśnie takich pomieszczeń jak to, gdzie pewnie normalnie bym nie mógł zejść, raczej nie będzie tutaj żadnych stron, bo założę się, że potem nie będę mógł tutaj wejść.
We meet again, Richard Jackdaw.
O kurde, i to nawet nie jeden miecz, tylko dwa go przebiły.
Thank you for keeping these pages safe all these years.
Okej, dobra, najpierw skrzyneczka.
Nie widzę, żeby tu coś było. Co to w ogóle? Okej, tutaj będzie walka z tymi posągami, to już widzę, że tutaj będą te posągi ze mną walczyły.
Revelio!
I to chyba wszystko. 57 golda w tym. Dobra.
Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw.
Okej, jakaś mapa.
Is there something beyond this room?
Okej.
Protego! Expelliarmus! Incendio!
O, na niego niespecjalnie działa. Dobra, tutaj muszę odskoczyć. O, on zabił swojego! Friendly Fire odwalił.
Accio!
Nubek.
Incendio! Expelliarmus!
Dobra, tego pozbawimy broni. Protego.
Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus will disarm you brutes.
Dobra, udało nam się też fajne combo tutaj zrobić, widzę.
Levioso!
Mamy combo 49, by the way.
Accio!
Dobra. Całkiem zgrabnie nam to poszło. Okej, dobra, z tymi będzie trochę mniej zgrabnie, już widzę. Z tymi już będzie nieco ciekawiej. Avada Kedavra! Łatwo. O kurde, on nie zginął na shota jednego. Dobra, to jednak nie będzie aż tak zgrabnie, jak myślałem faktycznie. Teraz będzie dwóch naraz. Mogłem jednak tego jednego sobie najpierw zniszczyć.
Accio! Incendio!
Dobra, i widzę, że na niego też niespecjalnie działają.
Expelliarmus!
Ajajaj. Używać jeszcze raz tego Avada Kedavry? Dobra, teraz muszę odskoczyć koniecznie.
Levioso!
Dobra, na niego to nie działa, ewidentnie.
Incendio!
Ale ogień na niego działa.
Protego!
O shit. Dobra, ale Protego nie działa. Użyję sobie eliksiru tego wigonowego, bo tu jest przypał. O nie, najgorzej. Ej, dobra, przypał jest i to straszny, straszny przypał. Dobra, uciekam po prostu.
Levioso! Expelliarmus!
Expelliarmus użyję. Dobra, jednego jeszcze jednak też zone-shotuję tym. Bo tutaj powoli ginę. Użyję eliksiru. Dobra, on tutaj będzie skakał. Paweł Jumper.
Expelliarmus!
Expelliarmus. Dobra. Musiałem użyć jeszcze raz tej mocy starożytnej, tej magii starożytnej, bo myślę, że tutaj mógłbym przegrać ten pojedynek. Tutaj nie było aż tak łatwo.
Well, that's unnerving. What's happening?
Tutaj naprawdę już pojawiły się spore problemy. Niestety, nie wiem, czy będę mógł sobie ulepszyć to Protego, ale niektóre niestety moce tych przeciwników przebijają.
I've seen this before. In Gringotts and the restricted section.
Niestety przebijają moją tarczę. A, dobra, muszę przejść do portalu, ale najpierw taktyczny explore. Czy tutaj coś przeoczyłem?
Revelio!
Chyba nie, bo nic nie widzę, żeby się podświetliło. Dobra, wchodzimy w takim razie do portalu. Okej. Tutaj z kolei coś mamy. Też nic nie widzę.
Where am I?
Ej, długa jest ta misja, naprawdę. Teraz to jest tylko potwierdzenie tego, że dobrze, że wtedy skończyłem jednak odcinek w połowie i od razu zacząłem kolejny.
Oh no! The room's starting to flood.
Bo byłby problem.
How am I being protected? What sort of magic is this?
Wow. Ej, faktycznie. Mam bańkę taką. Ja to może jakoś podświadomie robię. Albo w sumie skąd to się pojawiło?
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here.
Nie no, już jestem przy wyjściu. Okej.
What is this place?
Ciekawe to było całkiem. Dlaczego akurat mnie to ochroniło? Jaka podłoga śliczna.
Revelio.
Dobra. Revelio, tutaj nic nie widzę. Sobie przez balkon. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Co to za miejsce jest? My przeszliśmy co prawda przez ten portal, więc trudno nawet powiedzieć, czy my jesteśmy dalej w tej samej jakby... Jak to się nazywa? Czy dalej jesteśmy w tym samym cave'ie? Czy to już jest zupełnie jakieś inne miejsce? Nie wygląda to zbyt dobrze. Ale to miejsce bardzo wygląda podobnie do tego z banku Gringotta, nie? Tam, gdzie pierwszy raz patrzyliśmy w te myśli tego... Nie pamiętam, ale tego czarodzieja, jednego z profesorów, który też widzi magię. O, a o wilku mowa swoją drogą.
Can it be?
Rackham, no właśnie. Dobra, możemy z nim porozmawiać. Może się czegoś dowiemy ciekawego.
It's you.
Has someone finally found our map chamber?
I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham.
I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me.
I'm the same age that you and Isidora Morganach were when you started at Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability?
To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do.
As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them.
I won't, Professor. Thank you.
We have much to discuss, but first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal.
I don't have the book with me, sir.
That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
Unlucky. Unlucky. O matko. Ech. Czy jest pan jasnowidzem? Nie no, bo nie wiedział, że nie mam księgi, więc pewnie nie jest. Komnata mapy. Kurde, kto pytał?
Very well. I'll retrieve the book right away.
W sensie nie no, komnata mapy, bo mapa tu prowadziła.
Good. We shall speak again once the book is in place.
<laughs> Niezłe dialogi.
Twoja wieża ze starożytną magią odblokowała talenty. Otrzymujesz 1 punkt talentów za każdym razem, gdy zwiększysz swój poziom czarodziejstwa. W menu talentów twojego przewodnika są nowe punkty talentów, które możesz wydać. Okej. Talenty. To jest spoko. Ciekawe, co w ogóle mi to właściwie da. Począwszy od 5. poziomu zdobywasz punkty talentów. Możesz je wydawać na wzmacnianie zaklęć, zwiększenie mocy bojowych, podkradanie się i inne elementy. Wybieraj mądrze. Punkty talentów mogą być wydane tylko raz, więc liczba talentów, które zdobędziesz, będzie ograniczona. Wracaj tu często, by zobaczyć czekające na ciebie nowe, potężne talenty. Okej, mamy talenty zaklęć, czarnej magii, podstawowe, podkradania się oraz pokoju życzeń. Okej, oczywiście zobaczmy sobie najpierw, co jest tutaj z czarną magią. Wymagany poziom 22. Musisz być w stanie rzucić Avada Kedavra, aby odblokować ten talent. Co my tutaj mamy w ogóle? Wymagany poziom, wykup talent. Drętwota przeklina przeciwników. Przeciwnicy pod wpływem klątwy otrzymują więcej obrażeń. Zadawanie obrażeń celowi pod wpływem klątwy powoduje obrażenia u wszystkich przeklętych celów. Ciekawe w sumie. Podstawowe. Wiecie co, ja nie chcę teraz się tym jakoś rozwodzić na tę chwilę, ponieważ to dla was na pewno nie jest nic ciekawego. Ja wam ewentualnie w następnym odcinku dam znać, jakie talenty sobie wybrałem, w które akurat poszedłem, ale najpierw wydostańmy się stąd, myślę. Tych talentów jest tam na tyle dużo, że no, wolę jednak to zostawić poza odcinkiem, co nie? Bo chcę sobie wszystko poczytać, bo jak słyszę, że tylko raz mogą zostać wydane i nie mogę ich zwrócić, no to jednak wolę fajnie te talenty przeznaczyć, co nie?
I found the pages and the map chamber. Why would I need the book?
Dobra, tylko teraz kurde weźmy się stąd wydostańmy.
Revelio.
O, tutaj możemy wrócić.
How nice to see you, my young friend.
Odkryono lokalizację płomieniu Fiu. Ej, zarąbiście akurat, bo to oznacza, że wezmę tak naprawdę tę księgę, co nie? I będę mógł sobie tutaj wrócić teleportem po prostu, za pomocą tego proszka Fiu, więc mega fajnie. Ej, ja znam to miejsce. My jesteśmy już w Hogwarcie chyba.
Expelliarmus!
Oj, nie to, czekaj, bo tu jest ta skrzynia, więc ja szybko sobie wezmę kameleona zaklęcie, otworzę sobie skrzynię. Dobra, nice. Ej, dobra, to akurat warto wiedzieć naprawdę, że... Bo to jest chyba już Hogwart, ale... No tak na to wygląda. Tak, to H, co nie? To jest całkiem charakterystyczne dla Hogwartu. My już jesteśmy w Hogwarcie.
I'm back at Hogwarts.
No właśnie.
I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away.
Bo w jakiej ja części jestem?
Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.
Tutaj potrzebuję... A, tutaj otworzyłem już też ten żeton domu.
Okej. Dobra, to teraz się stąd wydostańmy tylko. Misja ukończona, też fajnie, zaraz pewnie jakaś nowa misja nam również pojawi.
You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom.
No dobra, czyli dostaliśmy jakieś zadanie od profesora Sharpa i będziemy się uczyli również zaklęcia Depulso. Ciekawe w ogóle, fajnie, że też od innych nauczycieli będziemy uczyli się zaklęcia, nie tylko od profesor Hecat. Tymczasem jednak zobaczę w ogóle, jakie są to zadania, które tutaj otrzymaliśmy. Jakie to są misje? Profesor Sharp 1 to są klucz, zajęcia z latania. O, zajęcia z latania, to może być fajne. Ale najpierw Depulso. Im więcej zaklęć znamy, tym lepiej dla nas. Bo też może nam się to przydać na tych zajęciach z latania, kto wie. Sprawdzić, jak działam pod jednoczesnym wpływem eliksirów Maxima i Edurus. Dobra, zdobądź i wypróbuj eliksir skupienia, zdobądź eliksiry Maxima i Edurus, a potem jednocześnie je wypróbuj. Dobra, śledźmy sobie to zadanie. Jeszcze miejmy nadzieję, że... Nie, no powinno nam się udać. Mamy jeszcze 10 minut odcinka. Eliksir skupienia. Dobra, tylko jak się, kurczę, mam tam dostać, bo teraz się pogubiłem właściwie. Nie wiem w jakiej części, chociaż... Nie, no dobra, chyba jednak wiem. Tutaj wejdę na ten dziedziniec, co nie? Tak mi się wydaje, tutaj jest ten dziedziniec z taką fontanną na środku. Tak, zgadza się. Dobra. Ale jak ja, kurczę, mam tam się dostać? Czekajcie, bo nie pokazuje mi nawet, jak mam tam trafić na minimapie. Gdzie mam to zadanie? Tutaj, teraz będę je śledził. W ogóle mogę się tam przeteleportować, więc też tak zróbmy. Tam chyba wykonałem ostatnio <laughs> teleport w złym kierunku, bo wziąłem sobie teleport do tego głównego zadania, co nie? O, zamknął już tam tutaj tą swoją skrytkę, ale spokojnie, jeszcze się nauczymy jakoś, jak to otwierać. Ale chyba tutaj musimy najpierw wyważyć te eliksiry, co nie? Zdobądź i wypróbuj eliksir skupienia. Jak się robi eliksir skupienia? To jest eliksir Edurus. Pokrywając ciało twardą, kamienistą skórą. No dobra, ale jak eliksir skupienia? Maxima zadawane przez osobę, sprzedawane przez eliksiry. Aha, muszę udać się i kupić ten eliksir najwyraźniej. Niewidzialna. Darów osobie go pijącej. Okej, a my musimy... Eliksir skupienia. Czyli ten. JP Pina, dobra. To w takim razie się tam jednak udamy na początku. Czyli eliksir Maxima, Edurus. A czy ja mam ten Maxima? To jest ten Maxima? Nie, to... Tak, to jest Edurus, a Maxima to jest skupienia?
Nie wiem teraz sam. A Maxima to jest który? To jest ten Maxima, okej, czyli zwiększa obrażenia. Dobra, czyli udajmy się tam i wypijmy sobie te eliksiry. Naprawdę myślałem, że mogę wyważyć te eliksiry, ale okazuje się, że jednak nie. Tylko gdzie jest ten J. Pippin? Gdzie on jest? Tutaj może? Tak, tutaj. Ustawmy znacznik i się tam przenieśmy. Tak. Mamy naprawdę masę pieniędzy. Teraz akurat nie jestem pewien, ale na pewno jest jakieś 13 tysięcy, więc pieniędzy nam na pewno wystarczy.
Hello there. In the market for potions, are we? What can I do for you today?
16 tysięcy, no właśnie. Dobra, eliksir. Będziemy potrzebowali tego, Edurus na pewno, ale to mamy już zrobione. Eliksir skupienia potrzebujemy za 500, drogie te eliksiry są.
A wise decision. Thank you.
I Maxima za 300. Dobra. Kupione. I co, teraz miałem to wypić.
I hope to see you again. Farewell for now.
Eliksir skupienia, no dobra. Wypijmy sobie eliksir skupienia. Czekaj, tu jest skupienie, dobra. Okej. O, jak teraz się świecimy w ogóle. I co to tam w ogóle? Właściwie trochę głupio, że to tak wypijamy, co nie, bez żadnej walki. No ale nie wiem, nawet nie mamy tutaj żadnych wrogów, z którymi mielibyśmy walczyć, także trochę lipa, no ale cóż, weźmy to sobie, żebyśmy po prostu lecieli z główną fabułą, nie? Tutaj na czerwono będziemy się świecić i jeszcze ten mieliśmy wypróbować tak samo.
Excellent.
Jo, ale zarąbiście wyglądamy jednak. Faktycznie się zamieniamy w kamień, rock solid. Dobra, wydaliśmy trochę kasy. Nie trwają te eliksiry długo, właściwie dobrze jest wiedzieć również, jaki jest czas trwania takich eliksirów. Już nam się ten eliksir jeden, chyba ten Maxima, zużył. I tutaj już widzimy, że ten kolejny również nam się zużył. I nawet nie użyłem kapust w walce z pająkami.
Fashion, are we?
Trochę sadek, powinienem był to zrobić.
Plenty to choose from here, so take your time.
Jeszcze sprzedam u gościa ubrania, bo sobie podmieniłem w trakcie loading, właściwie nie loading screenów, ale wytnę wam ten fragment, bo to nie jest tam nic ciekawego podmienianie tych ubrań, a w tym czasie sobie zarobię trochę kasy, bo wydaliśmy jej. I tak mam dużo, prawda? Ale jak jestem, żeby mi to nie zajmowało miejsca. To jest swoją drogą całkiem ciekawe, bo mamy niezidentyfikowany przedmiot na głowę i żeby go zebrać, muszę udać się do pokoju życzeń, którego jeszcze nie odkryliśmy. Dlatego jest to całkiem intrygująca sprawa, bo to oznacza, że udamy się do takiego pokoju życzeń na pewno. Więc to jest naprawdę bardzo fajne.
I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about.
Dobra, lecimy w takim razie teraz, weź udział w lekcji eliksirów w trakcie dnia. Lecimy od razu zrobić sobie jeszcze to zadanie, bo myślę, że nam się uda zmieścić również w czasie. Tylko niech mnie nie blokuje płotek.
Handy resource indeed.
Dobra, mapa Hogwartu. Tutaj te eliksiry są? Sala główna. Klasa eliksirów. Lecimy. Dobrze. Jesteśmy już w Hogwarcie. Teleport zadziałał. Lecimy na zajęcia. I teraz chyba nas nauczy nowego zaklęcia, tak swoją drogą, tego Depulsor, coś takiego. A, muszę zaczekać, faktycznie. Dobra, czyli mapa. Muszę zmienić porę dnia, żeby był dzień, żeby mógł uczestniczyć w tych zajęciach, co nie? Przecież zapomniałem. Tutaj mamy tego Weasleya i tą Natsu. Pozdrawiam. Okej, oni zajęcia skończyli, a my wchodzimy i będziemy mieli ekskluzywne zajęcia.
Your assignments coming along?
Dobra, chciałbym z panem porozmawiać.
I completed your assignments, Professor.
Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do.
Okej.
Concentrate. Do not let your mind wander.
O, mamy też nowy klawisz już od razu do klikania, czyli mouse 1 przy nauczeniu się nowego zaklęcia. Dobra.
You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps
Accio!
A, dobra.
best not
Depulso muszę użyć, w porządku. To jest Depulso i to Uuu, to jest fajne, to mi się będzie podobać ewidentnie. Sobie wyekwipujmy za to. Ewentualnie wyekwipujmy to sobie tak. O, coś w ten sposób. Może tak to będzie wyglądało.
your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here.
Okej.
Depulso!
Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting.
Okej. Depulso wydaje się całkiem spoko też zaklęcie. Dobra. Zaklęcie odsyłające Depulso to zaklęcie mocy, które odpycha wrogów i przedmioty odrzucającego. No tak, czyli mogę użyć w sumie sobie zaklęcia Accio, potem Depulso, nie? I potem jeszcze jakieś combo zrobić. To akurat myślę, że będzie całkiem spoko. Dobra, słuchajcie widzowie, myślę, że na dzisiejszy odcinek to będzie na tyle.
Off on another adventure, are we?
Ja oczywiście sobie gdzieś tam w tle, w sensie w tle, poza odcinkiem, to miałem bardziej na myśli, poza odcinkiem sobie porobię jakieś zadania poboczne, przy okazji jeszcze sobie to drzewko talentów jakoś postaram się ogarnąć. I bardzo wam dziękuję za oglądanie. Dokończyliśmy misję, której nie udało nam się skończyć w ostatnim odcinku. Nauczyliśmy się nowego zaklęcia, jakim jest Depulso. No i odkrywamy kolejne jakby tajemnice naszej fabuły. Tak naprawdę idziemy cały czas z nią do przodu. Także mam nadzieję, że odcinek wam się równie podobał co mi. Oczywiście zachęcam do pisania, również zostawienia jakiegoś komentarza oraz łapki w górę, jeśli wam się podobało. I słyszymy się jutro o godzinie 15, tak jak zawsze. Cześć, cześć.